Arek, wiesz, kogo mi brakuje w tej konwersacji?
Słucham. Nie.
No i mamuś.
Dobra, skocz.
Dlaczego ty go namawiasz, Arek?
Jeszcze raz możesz skoczyć.
<laughs> No ta, jasne.
<laughs> Skacz, ten mnie przekonuje, żebym skakał jeszcze.
Nie, nie, ja mówiłem, żeby skakał jakby podczas wspinania się. O.
Wiesz, co się dzieje z alpinistami, jak skoczą podczas wspinania się?
Do tej skrzynki masz po lewo lecieć, ty kurwo jedna.
Nie tak... Nie, sorry. Sorry, sorry, że jestem...
Jaki, no?
No sorry.
Nie martw się, jesteś tylko specjalny.
Dzięki za komplement.
Nie ma za co. <laughs>
No ciekawe, ciekawe.
O, tam są kryształczanki.
Gdzie?
O tu.
A.
Nie wiem, to jest inteligent.
<laughs>
Ale jest taka miejscówka, gdzie jest dużo ich, nie? Gdzieś tutaj w okolicy, tylko nie pamiętam, jak tam się szło.
Samotne matki są w okolicy jedynie.
Samotna matka to ci no, jest w dupę. Yy, to nie miało sensu, to się nawet nie lepiej z filmu. Gdzieś w okolicy, mówię ci, jest dużo kryształów.
Samotnych matek.
Samotnych matek, no.
<laughs>
To jest lód. Ja p***dolę. Dobrze, że jesteś top jeden.
To mi się mylą przyciski czasami.
Bo grałeś z innym sterowaniem wcześniej.
No w padzie grałem.
A no tak, na pecie grałeś. <laughs> No tak, w sumie.
A będzie kosztował coś ten Source dwójka, jak się ma zwykłego już?
Tak, tak, będzie kosztować.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Przewidywana cena to dziesięć tysięcy, ale dlatego, że skiny po prostu w górę będą szły, nie?
Opłaca się chociażby na inwestycje.
No to, to. Ja kupuję, nie?
No ja też kupuję, no bo się opłaca.
C S dwa?
No. A da się ta gra będzie darmowa jak coś. To będzie update do C S jeden.
Nie, mi nie chodzi o to.
A o co?
Nie chodzi o to, że była darmowa, tylko chodzi mi o to, że no kurde, to jest trochę takie...
No.
Bo powinna być jakaś, nie wiem, jakaś, jakaś promocja powinna być dla graczy, co mają już C S G O na przykład.
No. Co? Ale to jest darmowa gra.
<laughs> To będzie darmowe, to będzie update po prostu.
Serio darmowe?
Precjozo. Ej, ej!
Precjoza.
Czemu nie mogę nic zrobić? Spadłem i nie mogłem skrzydeł odpalić. Jestem kurwa na dole. Dobra, że jednak to mi smutno.
Ty będziesz chuj.
Kurwa, faktycznie.
Ty jesteś tępy, ja pierdolę.
No skąd miałem wiedzieć?
No bo ziemia na ziemię, no.
To jakbym ziemią posypał ziemię, to by źle zadziałało na nią.
To byś uleczył ziemię.
No właśnie.
Tego nie chcesz, to jest przeciwnik.
To nie, ale fakt, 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 to nie.
<laughs> Czekaj, co?
Tak.
Nie no, przecież nie mam czasu robić fabuły nawet, bo cały czas ten.
No to masz
Coś mi staje na...
Timer.
poboczne i ten.
Nie można jechać, Arek, nie można. Tak po prostu. Trzeba najpierw porozmawiać. No nie. <laughs>
Nie. <laughs> Ja pierniczek, to jest ogromne. A Jarek, co jest jeszcze ogromne?
<laughs>
No. To się wytnie. Ja no muszę przestać te poboczne robić. To jest jak TikToki trochę. Wciąga jak skur... Masz jakiś złoty środek na mój problem?
Arek ogólnie w środku jest złoty.
Arek?
Co?
Bo mi się podoba ta gra, to chyba niedobrze.
Nie wiem, Keider, czemu to mówisz cały czas, kurwa? Jak ci się podoba, to w nią graj, jak ci się nie podoba, to w nią nie graj. Wy trzeba mieć.
No wszyscy mówią, że to jest słaba gra. Słaba gra.
Słaba gra w chuj. Dalej.
Widzisz, wszyscy tak mówią.
<laughs> Adam to wszyscy, kurwa.
No.
W sensie moim zdaniem ta gra to jest taka... To jest po prostu Zelda dla ludzi nie mających Nintendo.
Nie no, ja bym powiedział nawet, że trochę lepsza Zelda.
Grałeś kiedyś w Zeldę?
Nie, ale widziałem, jak to wygląda. Tu jest większa mapa.
No, oglądałeś ją przez siedem godzin?
<laughs> Nie.
No to chuj wiesz.
Dawaj, dawaj, nie udawaj. O, co się dzieje? Aha, ja ale ja tyle to robiłem, żeby odblokować to.
Liquid bio.
No nie. To są dzienne, takie fioletowe.
To.
O, o mogę Wisha otworzyć, Jarek. Jesteś gotowy?
Jestem w
O, wishuję, uwaga, uwaga.
No, jest czyli wszystko, co miałeś.
No, dobra, miecze, miecze, to mnie nie interesuje.
No i masz Bennetta.
No tutaj moja reakcja na tego Bennetta była dosyć słaba, dlatego... Ło! Bennetta trafiłem, ale zajebista postać! Zawsze ją chciałem, kurczę blade. Hmm, no to super.
Akurat to jest broken postać, to jest broken.
Dobra, nie wierzę, że to robię. Pobieram Genshin Impact.
No masz. Ale ładna jest ta gra, kurwa. O, to jest fajna scena. To fajnie wygląda.
Nie mów, że ścianie zamknąłeś.
Czekaj, czemu to jest pani travelerka?
No ale generalnie chodzi o to, że no masz bliźniaka złego.
Ja chcę Bennetta sobie ulepszyć.
Ja go nie używam, bo jest broken.
Podoba mi
Level powiedział, że on nie używa Bennetta, ponieważ jest zbyt broken.
się. Mi się podoba w chuj, mam w***a.
Ale... Używaj Bennetta, byku.
Achievementy.
To nie tak, że masz wybór postaci innych. Energy Recharge na Bennecie.
No zależy, po co się idzie.
A ja wiem, pod co idę. <laughs> Czekaj, co ja robię?
Kurwa, ścież.
Jak ja tam wejdę?
Poścież. <laughs> Ja.
Specjalnie duże drzewo dali. <laughs>
<laughs> Pośmieszenie.
Mamy już szesnaście procent.
I must leave no stone unturned.
I must fuck your mother. Zaprowadź mnie.
Prosto do Betlejem.
W ogóle to masz dobry Keider damage, nie? Czasami jak widzę, jak używasz umiejętności i widzę dwucyfrową liczbę, to mnie boli, nie?
No. Też.
Byku, ja w karciance więcej biję, nie?
A ty chyba jesteś gejem.
Twoja mama na wózku dziś jedzie.
Ale super.
Ja już ci chciałem powiedzieć, że niedługo trzeba bossy bić.
Tak? Ale super. Huha, hu, hu.
To jest skrzynka, nie?
Efektywności.
Kurwa, no co ty zrobiłeś?
Tak.
Za tobą jest skrzynia, czego nie rozumiesz? Prawo, lewo.
No tam, no tam to wiem, ale myślałem, że tu gdzieś.
<laughs> Za tobą jest skrzynia i trzysta sześćdziesiąt cztery razy.
O, potrzebujesz
Gdzie za tobą?
Po prostu
<laughs> Jakiegoś...
Na trzy.
Miniaturka, miniaturka? To ja, twój mama.
Jeden.
Zaznacz se na mapie to miejsce.
Dupa. Pokaż. Tutaj z piętnaście minut biłem się z jakimś ziutem. Już mi się tak nie chciało, bo to była już piąta pod rząd godzina grania, ale ja dalej grałem, nie wiem dlaczego. Wychodzi na to, że mi się chyba podoba ta gra. Ja pierdolę. Koło pan locked.
Pana to, pana to.
No, super. Dobra, ja sobie zrobię ten, kolację. Z idę.
Co?